Poranna kawa z Prackim. Podano. Dzień dobry, 7:30, piątek, więc poranna kawa z Prackim. Dzisiaj porozmawiamy o strefie komfortu, a raczej o porzucaniu strefy komfortu. Patrycja się zjawiła jako pierwsza i zadała pytanie wtorek. No właśnie, bo nie do końca jeszcze byłem taki obudzony, to znaczy ja mniej więcej godzinę po obudzeniu włączają się powoli u mnie różne obwody i różne systemy i najwidoczniej system kontroli miniaturki się nie włączył i dziękuję Ci, Patrycjo, za czujność. Zmieniłem już miniaturkę na tę, która być powinna. Dalej Patrycja podzieliła się: witam wszystkich, u mnie dzisiaj kawa włoska, średnio palona, co prawda z ekspresu, więc martwa, ale taką lubię, lubię z ekspresu. Słuchajcie, no tak, w książce O czym nie powiedziała Tafti, Vadim Zeland pisze, że kawa z ekspresu jest niedobra i niewłaściwa, bo jest martwa, że lepsza jest z tak zwanego French pressu, czyli takiego z tłokiem, że zalewa się, mieli się kawę, zalewa się wrzątkiem, przeciska się i tak dalej. Znaczy oddziela się fusy od wody. No, z całym szacunkiem, ale jak ktoś dochodzi do wniosku, że już wie wszystko i na każdy temat, to prawdopodobnie nie powinien więcej pisać książek. I <laughs> na temat kawy na pewno Vadim Zeland nie powinien pisać książek. Co to znaczy kawa martwa, kawa niemartwa? Vadim Zeland twierdzi, że wszystko, co zostało podgrzane do temperatury wyższej niż 40 stopni, staje się martwym pokarmem. Okej, tylko że nas interesuje zagadnienie transurfingu i tafti, czyli to, co on mówi, że zostało mu przekazane i nie jest to jego treść, tylko on jako taki przekaźnik to wszystko opisał. Wszystkie pozostałe kwestie, to co nie dotyczy technik tafti i transurfingu, to są jego widzimiśki. I między innymi jego widzimiśkiem jest to, jaką kawę pić. No i niestety, ale tutaj to on po prostu... Żyjemy w fajnym świecie, bo każdemu wolno się kompromitować po swojemu, a takie wypowiedzi na temat kawy, jak on tam z siebie wygenerował, to rzeczywiście pełna kompromitacja. Kawa, żeby zostać zaparzona, musi mieć 97-98 stopni, więc to już nie jest żywa woda, ale French press, to co on proponuje, to jest ekstrahowanie z kawy przez długotrwałe przebywanie fusów w środowisku wodnym, ekstrahowanie wszystkiego tego, co jest niesmaczne i niepotrzebne w tej kawie i najbardziej szkodliwe, jeśli już, a właśnie ekspres, zwłaszcza ekspres kolbowy ma to do siebie, że przez bardzo krótki, 25-sekundowy kontakt wody z proszkiem kawowym, ze zmieloną kawą, ta kawa jest najzdrowsza, dlatego że nie zdąży się otworzyć cząstka kofeiny i w filiżance mamy wszystkie te piękne, pachnące, aromatyczne substancje i smakowe, a nie mamy tego, co powoduje, że nam wzrasta ciśnienie, puls i co może ograniczać ilość, liczbę wypitych filiżanek. Tak to wygląda. Sylwia, cześć wszystkim. Barbara, dzień dobry. Ilona, Bajery, Kasia, Sekasia, Zosia, Katarzyna, Joasia. I Zosia pisze, najlepiej kawa z kłaczkiem, na przykład kocim, zimą w towarzystwie kiciów. A, no tak, no może być z psim, jak ktoś woli. Peter Mat, siema dupeczki, witam Marcin, <laughs> siema dupeczko. Dobra, ja dzisiaj mam kawę bardzo specyficzną, bo paloną po hiszpańsku. To jest taka ciekawostka. Hiszpanie, nazywa się to hiszpańskie palenie kawy, a najbardziej popularne jest w Ameryce Południowej. Jest to palenie kawy w taki sposób, że mniej więcej 13 do 17 minut przed zakończeniem palenia kawy w palarni dodaje się cukru, bardzo niezdrowej rzeczy cukru, odrobinki. I on się karmelizuje i osadza się leciutko na ziarenkach. Tam jest taka ilość tego, że nawet nie zmniejsza indeksu glikemicznego, więc bez paniki, ale te ziarenka mają bardzo delikatny, aksamitny smak. I mniej więcej 20 do 50% niektóre palarnie tak palonej kawy dodają do swoich mieszanek.
Ja mam właśnie mieszankę meksykańską, paloną po hiszpańsku. Bardzo fajna sprawa. Co więcej, muszę wam się pochwalić, że zostałem plantatorem kawy, bo nabyłem sobie krzaczek kawowy i już za 4 lata będę miał prawdopodobnie tyle kawy, że będę mógł uzbierać i wypalić na jedną filiżankę. Oczywiście nie omieszkam wam się o tym pochwalić i wam o tym donieść. Małgorzata. Zosia jeszcze pisze, a ja mam na szybie muchę, ale nie hiszpańską. Koty się na nią zasadzają, ale mucha jest cwana. No o tej porze roku to już trzeba szanować taką muchę. To już może być mucha rezydentka, która będzie się grzała na monitorku na przykład i możemy pomóc jej przetrwać ciężki okres. Peter, a takie miałem właśnie wrażenie, że z ekspresu nie klepie. No właśnie, z ekspresu ciśnieniowego kawa nie klepie. Najbardziej klepie kawa zaparzona w szklance. De facto wcale to nie jest kawa parzona po polsku, dlatego że wszyscy bariści, którzy testują jakość kawy, właśnie parzą w ten sposób, bo to jest najprostsza metoda parzenia, którą można nawet gdzieś w terenie zrobić i ona jest powtarzalna, więc jak się sprawdza nawet na plantacji gdzieś w polu, to się parzy właśnie tak, jak my robimy w szklance, ale to jest ogromna ilość kofeiny. No i kawa parzona w ekspresie przelewowym, albo w dripie, albo w kemeksie. To jest ogromna ilość kofeiny, tego za dużo się nie wypije. A właśnie najwięcej fajnego smaku ma to, co robi kawiarka, taka stawiana na płycie, albo właśnie ekspres kolbowy, oczywiście właściwie używany. Katarzyna, tak zwana kawa z mułem. No, kawa z mułem. O, jeszcze kawa w tygielku. Tam jest najbardziej mulasta, bo musi być najdrobniej zmielona. Do tygielka to musi być tak zmielona, drobniutko, że jak się dotknie, to ma zostać odcisk palca. Taka musi być drobniutka, tak twierdzą bariści. No i tyle o kawie. Zresztą o kawie to można rozmawiać przy kawie zresztą bez końca. Cały czas to jest ogromna nauka, cały czas można się uczyć. Jest tyle dobrych różnych kaw, że nawet warto wstawać z łóżka rano po to, żeby sobie zrobić taką fajną kawkę. Dobra, do rzeczy, bo strefa komfortu.
Dlaczego o tym trzeba byłoby powiedzieć? Tak sądzę, że warto powiedzieć. No bo nam się opowiada takie rzeczy, że koniecznie trzeba porzucać swoją strefę komfortu. Porzuć swoją strefę komfortu. Chcesz się rozwijać? Porzuć w diabły swoją strefę komfortu. Idź, rób coś, czego nie robiłeś. Idź, rób coś, czego nie robiłeś. Zgadzam się, ale porzuć swoją strefę komfortu i to ma być warunek sine qua non rozwoju. Jeżeli mam strefę komfortu, to znaczy, że jest mi w niej komfortowo, czyli dobrze. A w życiu chodzi o to, żeby było dobrze. No chyba nie robimy sobie specjalnie pod górkę, chyba nie wstajemy rano i nie mówimy sobie, cholera, za dobrze mi w życiu. Coś bym tak musiał zrobić, narozrabiać, żeby mi się to wszystko rozkwasiło. Wtedy będę szczęśliwy. Jeśli są takie jednostki, to serdecznie, no ale to jest budowanie sobie właśnie też komfortu. Jeśli komuś jest komfortowo wtedy, kiedy nie ma komfortu, to okej. Jeżeli porzucamy strefę komfortu, w której jest nam dobrze, to to, co osiągamy, nazywa się dyskomfort, czyli jest nam źle. Po co robić sobie źle? No, są na to przykłady rzekomo popierające takie postępowanie, prawidłowość takich czynów, że no przecież zobacz, z dyskomfortu u małża wynika wielkie dobro, bo powstaje perła. No tak, tylko że kto jest drażniony? Małż. Żeby się bronić przed tym rozdrażnieniem, wytwarza macicę perłową, a potem jakiś debil wyławia tego małża, rozłupuje, zabija i wyjmuje perłę i wiesza sobie na szyi. I to jest to dobro wynikające z rozdrażnienia, z dyskomfortu? To znaczy dyskomfort u małża, a dobro u człowieka, który go zaciukał. Niespecjalnie do mnie przemawia ten przykład. Jak jest porzucenie strefy komfortu, to przechodzimy do strefy dyskomfortu. A jak jest mi dyskomfortowo, to jest mi źle. Rozwój jest wtedy, kiedy poszerzamy swoją strefę komfortu. Zwiększamy ją. Tak.
Zrobię to, czego jeszcze nie robiłem, pójdę tam, gdzie jeszcze nie byłem, posłucham muzy, której jeszcze nie słuchałem, obejrzę film w stylu, którego dotychczas nie oglądałem, przeczytam książkę w innym stylu i tak dalej. Może nauczę się kolejnego języka, może nauczę się jakiegoś zawodu, ale to jest poszerzanie strefy komfortu. Nie pójdę w kierunku, który jest dla mnie nie do przyjęcia, który spowoduje, że muszę się zmuszać, przemagać, to jest dla mnie wstrętne. Nie porzucę strefy komfortu, poszerzę tę strefę komfortu, którą mam. Z tego miejsca, w którym jestem i jest mi dobrze, mogę wyściubić nos i powąchać sobie coś nowego. Dzięki temu ta strefa komfortu jest większa. I tak następuje rozwój, ale nie przez porzucanie strefy komfortu. Nie po to sobie ją budujemy, żeby potem porzucać, poszerzyć. Masz złotą rybkę? Każ jej porzucić strefę komfortu, wrzuć ją do wody po ogórkach. Niech się uczy czegoś nowego. Oczywiście nie zachęcam w imieniu złotej rybki, ale jak ją przełożysz do większego zbiornika, to jest poszerzenie strefy komfortu. Ona już zna strefę, jest jej dobrze, a teraz będzie jej jeszcze lepiej. To ma sens. Także nie porzucamy strefy komfortu, nie robimy sobie dyskomfortowo, nie robimy sobie źle celowo, tylko rozwijamy się przez poszerzanie strefy komfortu. No, ale nieraz trzeba zrobić coś, no, czego się tak do końca nie chce, do czego może nie jest się przekonanym. Co to takiego? Ano nieraz na przykład nie można znaleźć roboty, która nam odpowiada. No i trzeba zająć się czymś, co niespecjalnie czujemy. No i co? To jest poszerzanie strefy komfortu, czy wkraczanie do strefy dyskomfortu? No więc tak, po pierwsze, to warto to sprawdzić sobie na zasadzie tego, czy moja dusza przeciwko temu się buntuje, czy może obojętnie do tego się odnosi, bo to, że ja czegoś tak strasznie bardzo nie pragnę, nie oznacza jeszcze, że czuję do tego jakiś wstręt. Czyli wyobrażam sobie, że robię to, co mnie tak strasznie nie pociąga, ale wyobrażam sobie, że to robię we wszystkich modalnościach, czyli tak jakbym budował slajd docelowy. Jak ja się z tym czuję? Czy zbiera mnie na mdłości? Czuję jakieś dziwne kołatanie serca? Czuję jakiś niezrozumiały niepokój, jakiś taki, no źle się czuję z tym, czy po prostu no euforii nie odczułam. Wybitnie szczęśliwy nie jestem, myśląc o tym, ale Nic wielkiego się nie dzieje. No to dusza się nie buntuje, z tego by wynikało. No chyba że się buntuje, to wtedy są te objawy, o których wcześniej wspomniałem. Ale można jeszcze może się okazać, że nie jest to bunt duszy, tylko bunt umysłu. Albo to nie jest zgodne z twoim wykształceniem, albo będziesz na starość się musiała uczyć i tak dalej, i tak dalej. To są dyskomforty nie duszy, tylko umysłu, dlatego że można je zdefiniować. I wtedy obudzenie w sobie ciekawości świata. Mam nadzieję, że wy nie musicie tego w sobie budzić, bo to do końca życia nam jest dane. Poza tym ciekawość świata i najważniejsze pytanie, jakie znamy w transurfingu. Po co? Coś, co wcale nie wywołuje we mnie entuzjazmu, wcale nie musi być porzuceniem strefy komfortu, tylko właśnie jej poszerzeniem, jeżeli zadam sobie pytanie, po co ja to mam zrobić? Jaki jest cel? Cel! Cel nadaje sens naszemu życiu. Czyli niespecjalnie mi się podoba, że pójdę do pracy takiej, a nie innej i że będę przez jakiś czas wykonywał czynności, które nie wywołują we mnie entuzjazmu i wielkiej radości, ale po co ja to robię? I przenoszę się do stanu efektu końcowego. Co będzie z moim życiem? Co dzięki temu będę miał, że to zrobię. A z tego miejsca, w którym się znajdę, będę mógł się rozglądać i znaleźć coś fajniejszego. W tym czasie, kiedy będę oddawał się w najem, będę typowym najemnikiem, bez zarzutu będę wykonywał swoją pracę, która nie wywołuje we mnie wielkiej radości, ale będę najemnikiem bez zarzutu. W tym czasie będę sobie wykonywał slajd docelowy mojej wymarzonej pracy i to wszystko będzie się ładnie kręciło. Czyli wiem, co robię, wiem, po co robię, wiem, za co robię. Poza tym uczę się zawsze wtedy czegoś nowego, ewentualnie doskonale umiejętności, które już umiem. I okazuje się, że był to leciutki dyskomfort, ale umysłowy, a dusza wcale się nie buntuje. Jest to poszerzenie strefy komfortu, a nie wyłażenie z niej i kierowanie się w stronę dyskomfortów. Czyli właśnie rozwój nie następuje przez dyskomfort. Bo ktoś może powiedzieć, Pracki, jak ci ktoś nie powie, że jesteś tłuściochem, to w ogóle może ci nie przyjść do głowy, żeby się poodchudzać i ulżyć trochę serduszku i innym swoim podrobom. A tak poczujesz dyskomfort i przez ten dyskomfort zaczniesz się rozwijać, a raczej <laughs> zwijać w sensie fizycznym, żeby było cię mniej. Czyli dyskomfort tutaj, porzucenie strefy komfortu jak najbardziej pasuje. Absolutnie nie. Jest odwrotna kolejność. Tutaj działa algorytm Tafti, który nazywa się algorytm korzyści. Bo najpierw następuje, ja nie lezę w stronę tego dyskomfortu celowo, tylko następuje dyskomfort, bo ktoś mi powie, zwróci uwagę na jakieś braki albo nadmiary, powstaje dyskomfort, sytuacja dyskomfortowa, ale ja nie porzuciłem komfortu na rzecz strefy komfortu, na rzecz strefy dyskomfortu, tylko pojawił się dyskomfort, a ja teraz mam możliwość z tego dyskomfortu wyciągnąć wnioski na zasadzie i tak z tego osiągnę korzyść. Co mogę w tej sytuacji dyskomfortowej, która się pojawiła, zrobić, żeby i tak wyszło mi na dobre? To nie jest porzucanie strefy komfortu, tylko poszerzanie jej. Pojawia się dyskomfort. Co mogę zrobić, żeby wyciągnąć z tego odpowiednie wnioski? Czego się uczę? Nie czego wszechświat mnie uczy, tylko czego ja się uczę teraz z tej sytuacji, z tego dyskomfortu, czego ja się uczę od wszechświata i jak to przekuję na jakiś swój sukces. Czyli jakby się nie obracać, jakby nie kombinować, to może nie warto bawić się w porzucanie strefy komfortu tego, w którym jest nam dobrze, bo chodzi o to, żeby było nam dobrze, tylko poszerzyć tę strefę, w której jest nam dobrze. Przez rozwój, ciekawość życia, otwartość, wyciąganie wniosków. Tak bym proponował. Wolę, żeby było nam dobrze, niż żeby było nam źle. Czytam. Nie ma, Peter pisze, nie ma jak Chibo mielona i do tego kreatynka, trening, zimny prysznic, pełna moc na cały dzień. Zgadzam się, prysznic naprzemienny zwłaszcza. Jeśli ktoś sobie chce i żąda, to mogę podać link do takiej techniki, którą Vadim Zeland proponuje. Poranny stadion w łazience, tak to się nazywa. Bardzo fajna rzecz.
Właśnie polegająca między innymi na prysznicu naprzemiennym. A kawa Tchibo to jest kawa Tchibo, fajna jest, bo zwłaszcza granatowa, bo jest to kawa typu niemieckiego, bardzo fajne owocowe nutki. Małgorzata, Dorota, Agnieszka, Peter Matt, do brzegu. Peter Matt, troszkę uprzejmiej bardzo bym prosił. My się tutaj spotykamy na kawie i nie wprowadzaj atmosfery nerwowej. Może mniej kawy, a więcej kultury. Kasia, a ja mam trudność z wyjściem z domu, ale kiedy już wyjdę, to się okazuje fajnym doświadczeniem. No, często tak jest, że nie chce się, a potem po uruchomieniu procesu już jest coraz fajniej. Jolanta, spóźniona, ale jestem. Tam spóźniona. Wtedy jesteś, kiedy możesz, a suwaczkiem możesz sobie cofnąć i oglądać od samego początku. Zosia, moja ma opór przed pracą zawodową, marnowanie czasu na rzeczy koło pupy latające właśnie mdłości. Cel, wypłata. Cel to jest to, co zrobisz z tą wypłatą. Wypłata to jest forma energii. No ja wykreowałam pracę 4 dni w tygodniu i to jest super. Ma 3 dni weekendu, a 4 się męczę. Lucyna, na początku tego roku podjęłam się nowego zadania. Nie czułam się komfortowo, ale to był początek. W chwili obecnej zaczynam czerpać satysfakcję z tego, co robię. Super. No to obyśmy tak mogli wszyscy. No dobrze. A Jerzy. Dzień dobry, wreszcie trafiłem na żywo. Witam wszystkich. Witamy cię, Jerzy. My tak sobie tutaj o 7:30 w każdy piątek się spotykamy. A teraz już dopływam do brzegu, kończę na dzisiaj. Zapraszam jutro o 21:00 na kolejny etap czytania drugiego tomu Wadima Zelanda, Transerfingu Rzeczywistości. Życzę Wam już miłego weekendu. Dbajcie o siebie. Do widzenia.